Zdrowie jem. Zadbajmy o nasz wewnętrzny rynek, o zbyt. Co my będziemy szukać gdzieś dalekich rynków Indii, dalekich rynków, jak tu mamy. Może Wam pokażę kilka sposobów, jakie mi przyszły do głowy, jak można zagospodarować jabłko. Zapraszam. Pierwszym sposobem na zagospodarowanie warzyw, to co widzicie, i owoców, jest wyciskanie soków wyciskarką wolnoobrotową. Zainwestowaliśmy z żoną w wyciskarkę. A co nas skłoniło? No, córka nie chciała jeść warzyw i owoców, więc to jest jedyny sposób, gdzie można przemycić trochę jabłka, marchewki, buraka i seler naciowy, bardzo wartościowy. I zaraz wyciśniemy troszeczkę soku, zobaczycie, jak to wygląda.
Zrobimy taką reklamę.
Taki pojemnik starcza nam dla całej naszej rodziny na cały dzień. Po jednej szklance dwieście pięćdziesiąt mililitrów trzeba wypić dziennie takiej bomby witaminowej. Do tego specjalny pojemniczek. Zakrywamy, odsysamy powietrze do lodówki dwadzieścia cztery godziny. Może spokojnie stać. Kolorek zachęca do picia.
Jarosław Flis. Całą rozmowę polecamy na R M F dwadzieścia cztery kropka p Szwecja otwiera granice. Od jutra kończą się kontrole graniczne podróżnych wyjeżdżających z krajów Unii Europejskiej. Oznacza to, że nie będą sprawdzane certyfikaty COVID dziewiętnaście, a niezaszczepieni nie będą musieli okazywać.
Dbajmy o zdrowie nas i naszych bliskich. Chyba nie ma nic lepszego jak taki świeży sok wyciśnięty codziennie po pracy, szklaneczka. Na zdrowie.
Dobry pomysł, chociaż kosztem parkowania, bo podrożało.
Samo zdrowie. Codziennie wieczorem przed telewizorem nie dawajmy dzieciom chipsów, tylko obierzmy jabłko. Uczmy ich dobrych nawyków, żeby jadły to, co jest w Polsce zdrowe, czyli owoce, warzywa. Jem zdrowie. Trzeci sposób na spożycie naszych jabłek to codziennie po jednym jabłuszku dziecku do plecaka. Tylko jeżeli Państwo pamiętacie, w tamtym roku ruszył program Każde jabłko dla dziecka w szkole. Tylko właśnie był w tym problem, że te jabłka były słabej jakości, rozdawane tym dzieciom, były małe. Dajmy temu dziecku duże, wybarwione jabłko, ono go zje ze smakiem, bo takie jabłka mają dużo cukru, jest wyrośnięte, nawet jak nie zje, to troszeczkę wyrzuci, ale będzie zadowolony, bo to jest słodkie i wyrośnięte. Także uczmy dzieci wybierać jabłek wysokiej jakości. Dzisiejszy film jest troszeczkę z innej perspektywy. Znacie mnie zazwyczaj z drugiej strony. Ja trzymałem kamerę, nie pokazywałem się. Były to filmy typowo tematyczne, gdzie robiłem zabiegi, zbiór, ale uważam, że trzeba troszeczkę to zmienić i samemu zadbać o nasz zbyt, o, zadbać o nasz krajowy rynek. Nikt za nas tego nie zrobi, co pokazuje ten rok. Także uważam, że będzie większa seria tych filmów. Jeżeli jesteście Państwo takimi filmami zainteresowani, bardzo proszę o komentarze i udostępniajcie ten film, bo też mi zależy, żeby jak największa grupa osób zobaczyła, że jabłko można, owoce, warzywa pod kilkoma postaciami spożywać. Także dziękuję za uwagę. Do widzenia.